D K F KOT wita się bardzo serdecznie. Mamy do ogłoszenia radosną informację. Otóż nie poddajemy się pandemii i organizujemy pierwszy w historii pokaz D K F KOT online. Wydarzenie odbędzie się dziewiętnastego maja o godzinie osiemnastej, czyli trzymamy się wtorku, a godzina osiemnasta często dla wielu była ulubioną, ulubionym czasem rozpoczęcia projekcji. E, pokażemy film Błąd systemu, czyli film, który miał być pokazywany, m, tradycyjnie w ramach D K F-u, ale obejrzymy go w takiej formie. Niezwykle ciekawa produkcja, która została nagrodzona na festiwalu w Berlinie za innowacyjność. E, film, który ma w sobie niezwykłą energię, jest bardzo intrygująco zrobiony, e, no ale z drugiej strony porusza ważne społeczne tematy, więc z pewnością będzie temat do dyskusji. E, główna bohaterka, dziewięcioletnia dziewczynka, jest i wrażliwa, i inteligentna, ale też ma sporo ciężkich przeżyć na koncie i ma przede wszystkim bardzo trudny charakter, e, który sprawia problemy właściwie wszystkim. I chociaż wszyscy wokół mają dobrą wolę, to nie za bardzo wiadomo, system też nie za bardzo wie, co z taką osobą zrobić. E, niezwykła rola głównej aktorki, no i właśnie film pełen werwy, ale też sporo tematów do refleksji. E, Ci, którzy chcą wziąć udział w seansie, będą mogli kupić bilety na kino myślnik sokol kropka p l, no a potem dostaną wszystkie instrukcje w ramach pakietu D K F-owego, prelekcja oraz link do samego filmu. Mam nadzieję, że się spotkamy we wtorek i wszyscy razem obejrzymy sobie Błąd systemu. No i w ten sposób w czasach pandemicznych D K F KOT przetrwa. Zapraszam wszystkich, nie tylko osoby z Nowego Sącza. Miłego oglądania.